Za sprawą różnic indywidualnych jesteśmy od siebie bardzo odmienni, ale pod innymi względami mocno do siebie podobni. Podobne są też do nas niektóre postaci fikcyjne. One stanowią właściwie coś w rodzaju lustra, w którym odbija się nasza osobowość, włącznie z mrocznymi zakamarkami tejże osobowości. I właśnie dzisiaj o takich postaciach chciałbym z Państwem krótko pomówić, ponieważ już od jakiegoś czasu nalegacie, abym powiedział, co ja myślę o filmie z 2019 roku pod tytułem Joker. No właśnie, ale powiem Wam, że jeszcze chciałbym dodatkowo napomknąć o postaci z filmu Lot nad kukułczym gniazdem, ponieważ w trakcie oglądania Jokera stawały mi przed oczami sceny właśnie z tamtego, nawiasem mówiąc, jednego z moich najukochańszych filmów, filmu z Jackiem Nicholsonem, którego kreacja bardzo wiele wniosła do tej historii. Jako że znam również nowelę, na kanwie której ta produkcja powstała, więc muszę to przyznać, że aktor się spisał. Jeśli Państwo nie pamiętacie, to była taka historia pewnego narwańca, który wdał się w bójkę, no i groziła mu odsiadka w bardzo przykrych warunkach celi więziennej, więc pomyślał sobie, że spróbuje zhakować system, jakby przechytrzyć wymiar sprawiedliwości, będzie strugał wariata, trafi do szpitala psychiatrycznego, no a skoro tak naprawdę jest normalny, no to rychło z tego szpitala wyjdzie. Znacznie wcześniej, aniżeli miałby wyjść wtedy, gdyby trafił do więzienia. No i udało mu się trafić na oddział zamknięty, a musicie Państwo wiedzieć, że te kilkadziesiąt lat temu oddział zamknięty to była grubsza sprawa. Dzisiaj te sytuacje wyglądają inaczej. Dzisiaj jak najprędzej ludzi się wypuszcza z powrotem do ich naturalnego środowiska, otoczenia, aby mogli normalnie funkcjonować i w takich środowiskowych klimatach udziela się im najchętniej pomocy tak prędko, jak jest to tylko możliwe, a nie przetrzymuje ich ponad miarę za zamkniętymi drzwiami. Natomiast wtedy to trochę przypominało takie więzienie o zaostrzonym rygorze. Wiecie, tam nie było zmiłuj i ta postać grana przez Jacka Nicholsona no, była bardzo mocno zdziwiona tym, co tam zastała, zwłaszcza że miała do czynienia z taką pielęgniarką, która tam zarządzała całym tym bałaganem, nawet bardzo mocno wpływała na lekarzy, ponieważ ona podchodziła mocno dogmatycznie do sprawy zdrowia psychicznego, które to zdrowie postrzegała tak zero-jedynkowo, tak czarno-biało. Albo ktoś był totalnie dostosowany, albo był kompletnie nienormalny jej zdaniem. A ponieważ ta pielęgniarka miała takie apodyktyczne zapędy, była bardzo dominująca, przywiązywała ogromną wagę do pewnych rytuałów i do kontroli, No, wyraźnie jej osobowość też wymagała troski. No, a poza tym miała chyba jakieś zapędy sadystyczne, mam takie wrażenie. No i właściwie już po pewnym czasie tego filmu znalazło to odzwierciedlenie w fabule, ponieważ wykorzystując dane pozyskane od jednego z pacjentów, no sprowokowała taką sytuację, że on targnął się na swoje życie skutecznie. No i tego Jack Nicholson, a właściwie postać, którą on grał, już nie zdzierżył, czy nie zdzierżyła. No i doszło do wybuchu agresji z jego strony, rzucił się na tą pielęgniarkę, a potem jego los był już przesądzony. Dlaczego te dwa filmy tak bardzo mi się kojarzą? Bowiem Jack Nicholson, ta postać, którą on grał, wniosła właściwie do tego szpitala więcej normalności niż cały właściwie ten zespół tych pracowników razem wziętych. Bo on tam chciał z tymi pacjentami pograć w karty, powygłupiać się, pogadać z nimi, pograć w kosza, obejrzeć meczyk w telewizji, zabrać ich na wycieczkę. Wiecie, on miał trudny charakter niewątpliwie i miał kłopoty ze złością, ale nie był jako tako osobą chorą. On symulował po to, aby trafić do tego szpitala, co mu się udało, ale on nie cierpiał na zaburzenia psychiczne. No i jakby w tym wypadku to było tak, że z normalności robiono coś, co jest szalone. Z normalnych reakcji, no właściwie robiono coś, co wymagałoby wręcz leczenia. Natomiast w Jokerze jest odwrotnie, to znaczy z wariactwa, z czegoś, co wydaje się na pierwszy rzut oka totalnym obłędem, nie do wiary, jakimś szaleństwem, robiono coś normalnego. Zresztą sam Joker na początku właściwie zadaje takie pytanie, czy to ja robię się coraz bardziej szalony, czy to świat po prostu tak bardzo wariuje? No bo rzeczywiście tam już nastąpiło takie powywracanie pewnych pojęć, że to wydaje się no aż nie do wiary. No i potem faktycznie no, on tam jest ofiarą, zostaje napadnięty, a w telewizji jego napastników przedstawiają jako no, ofiary jakiegoś groźnego przestępcy, chociaż to oni robili mu krzywdę. Znęcano się nad nim, a jego pracodawca traktował go jako głównego winowajcę całego zajścia. No więc jeżeli żyje się w tak popapranych okolicznościach, to naprawdę trudno jest funkcjonować. Czyli mamy tu jakby w obu tych filmach, które pod tym względem są do siebie bliźniaczo w mojej ocenie podobne, poza tym, że bardzo dobrze to odzwierciedlają i pokazują dwie strony tego samego medalu. Z normalności robi się wariactwo, albo z wariactwa robi się coś normalnego, bo można, bo kogoś na to stać, bo ktoś ma dostateczną władzę, dostatecznie duże środki finansowe albo rządzi mediami, no więc może sobie to zrobić. We współczesnym świecie stanowczo przejawów tego problemu nie brakuje.
A wszystko to wynika między innymi z tego, że żyjemy w skrajnie zakłamanym społeczeństwie, przesiąkniętym na wskroś hipokryzją. I od razu zilustrujmy to konkretnym przykładem. Wyobraźmy sobie, że wychodzi przed nas polityk i mówi: kochani, jeśli tylko oddacie na mnie głos, jeśli dopuścicie mnie do władzy, to obniżę podatki. No a co potem się dzieje? No potem on dochodzi do władzy i co robi? No to samo, co jeden z naszych polityków swego czasu, czyli podatki podwyższa. No gdyby ktoś w tym momencie wyszedł i powiedział: hola, hola, ty oszuście, ty kłamco, ty powinieneś zostać wtrącony do więzienia, powinniśmy odebrać ci teraz władzę, przecież tak być nie może, liczy się prawda, liczy się szczerość, liczy się honor, powinien polityk być mężem stanu, powinien być honorowy, powinien być naprawdę słowny, no bo jak inaczej polegać na demokratycznie wybranych politykach, jeżeli oni jedno mówią, a drugie robią? No to oczywiście ktoś taki, choć jego reakcja zdaje się zupełnie normalna, z miejsca zostałby uznany za totalnego świra, wariata, jakiegoś oszołoma. No, historia pokazuje, że <laughs> nawet jeśli takie głosy się pojawiały, no to odpowiedni politycy i tak robili, czy wciąż robią zawrotną karierę. Niektórzy są już nawet w strukturach unijnych i mają się świetnie. Kolejny przykład? Proszę bardzo. Mamy wszyscy krew na rękach. Dlaczego? Dlatego, że pod groźbą kary więzienia musimy płacić podatki, a te podatki wspierają pewną instytucję, która zatajała najobrzydliwsze przestępstwa, bo zbrodnie wymierzone przeciwko osobom nieletnim. Dowiedziono tego ponad wszelką wątpliwość. Ona sama to przyznała. No i wyobraźmy sobie, że teraz ktoś wychodzi i mówi: hola, hola, no to w takim razie trzeba zakręcić im kurek z pieniędzmi. Przecież tak dalej być nie może. To się w głowie nie mieści. Trzeba im odebrać przywileje. Przecież no, nie możemy jako społeczeństwo popierać instytucji, która zatajała tego rodzaju obrzydliwe, ohydne, najwstrętniejsze przestępstwa. Przecież to jest, no, to jest coś, co się w głowie nie mieści. Absolutnie nie ma na to zgody. No, ktoś, kto by w ten sposób przemawiał do tłumu, zapewne zostałby obrzucony pomidorami i uznany za ostatniego idiotę, kretyna i oszołoma. Bo przecież, cóż, są rzeczy ważne i ważniejsze.
Innym przykładem mogą być antydepresanty, czyli leki psychotropowe, które służą m.in., choć nie wyłącznie, do leczenia zaburzeń nastroju, a konkretnie najczęściej depresji. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że w różnych zbiornikach wodnych, a co za tym idzie również w mózgach wielu gatunków ryb, wykrywa się śladowe wprawdzie, ale jednak ilości tych leków. Tak, drodzy Państwo, w wodach można odnotować obecność antydepresantów, no i w mózgach ryb. Nie przejęzyczyłem się, proszę nie regulować odbiorników. No, pamiętacie pewnie Państwo z filmu, który nagrałem na ten temat, że środki te wykazują umiarkowaną skuteczność, zwłaszcza u osób, które cierpią na poważną depresję lub umiarkowanie poważną depresję, no a w pozostałych przypadkach są niewiele lepsze od placebo albo wcale nie lepsze od placebo. Także to jest naprawdę zdumiewające, na jak ogromną skalę są te leki przepisywane, chociaż wiadomo, że w wielu wypadkach nie byłoby to wskazane, nic by nie dało wręcz, więc jest to zdumiewające. No ale kampanie reklamowe koncernów medycznych sprawiają, że skala sprzedaży tych leków jest po prostu gigantyczna. A teraz wyobraźmy sobie kogoś, kto wychodzi na ulicę z jakimś transparentem i zaczyna protestować. Stop przepisywaniu na masową skalę jak witamin, leków przeciwdepresyjnych. Koniec faszerowania naszych ryb antydepresantami, zatruwania naszych wód tymi lekami psychotropowymi. Stop z zatruwaniem nas tą chemią, mamy tego już naprawdę dosyć. Jakby receptą na szczęście nie jest leczenie antydepresantami. No ktoś taki oczywiście byłby wyśmiany, uznano by go za totalnego kretyna, za wariata, oszołoma, za kogoś niespełna rozumu. To co, jeszcze jeden przykładzik, jako wisienka na torcie? Proszę bardzo. Swego czasu ktoś podesłał mi link do pewnego profilu w popularnym serwisie społecznościowym, no i tam pewna młoda, bardzo ładna dziewczyna chwaliła się tym, że od swojego partnera otrzymała w prezencie luksusowy samochód prosto z salonu, owiązany wspaniałą taką czerwoną kokardą. Otrzymała go na urodziny. No i co? No nic, w sumie można by wzruszyć ramionami, no ma chłop pieniądze, no to kupuje sobie to, co chce. A co konkretnie kupuje i za co, czy za pieniądze, czy za samochód, to już jest inna sprawa. No ale teraz zerknijmy do sekcji komentarzy.
Oto widzimy, jak inne młode dziewczęta piszą coś w tym rodzaju. Jakaż to jest wspaniała wasza miłość. Ja też bym chciała być tak bardzo kochana. Jak ja wam zazdroszczę tej cudownej miłości. No to jest właśnie taka miłość, o jakiej ja zawsze marzyłam. Ale masz szczęście, że masz tak kochającego partnera. Także jak Państwo widzicie, ta prawdziwa, najprawdziwsza, taka 150% miłość nie zna granic, no przede wszystkim nie zna limitów na karcie kredytowej. No i cóż można powiedzieć, no właściwie tylko można pozazdrościć tak ogromnego, tak silnego, wszechogarniającego uczucia godnego naśladowania, uczucia, które powinno doczekać się poematów, piosenek, ba, powinno być wręcz tematem przewodnim jakichś opowieści wykuwanych w kamiennych tablicach ustawionych gdzieś na wysokiej górze. No a jeśli jakiś podstarzały, zgryźliwy seksuolog ośmieliłby się to nazwać prostytucją małżeńską, to jego los byłby zaprawdę przesądzony. Na koniec nasuwa się uzasadnione pytanie o to, to co w takim razie powinniśmy z tym wszystkim począć. Przecież zdaje się to niebywale przytłaczające, jeśli się temu przyjrzymy z bliska. Może powinniśmy postawić, zgodnie z tym, co mówi Joker, na uśmiechniętą twarz. Oj, wielu ludzi stawia na uśmiechniętą twarz i przywdziewa tę maskę przed wyjściem z domu do pracy, choć są totalnie zrozpaczeni, przytłoczeni i mają serdecznie dosyć tego wszechogarniającego fałszu, hipokryzji i tych wszystkich ściem, które próbuje się im wtłaczać do głowy. No ale to jest bardzo trudne, ponieważ noszenie tej maski z każdym dniem robi się coraz większym utrapieniem. Ona uwiera i ona sama zdaje się coraz bardziej ciążyć. Ja wobec tego raczej sugerowałbym podążać nieco innym tropem. Raczej powiedziałbym, że trzeba postawić na dystans. Ale uwaga, na dystans, zdrowy dystans, a nie na totalną obojętność. Bo chodzi o to, aby wspierać dobro w takim zakresie, w jakim jest to dla nas możliwe, wspierać prawdę na tyle, na ile jesteśmy w stanie to udźwignąć, to zrobić, na tyle, na ile możemy to uczynić. Bo wiadomo, że w pojedynkę świata nie zbawimy, nawet jako duże stowarzyszenie czy organizacja, no nie zbawimy ludzkości, ale możemy podejmować pewne działania po to, aby mieć w miarę czyste sumienie, chociaż rozmaite ruchy, rozmaite poczynania innych ludzi będą skazywały nas na to, że tak jak już wspominałem, na naszych rękach będzie krew. No ale te ręce mogą być mimo wszystko w miarę czyste, albo możemy mieć jakąś formę pokuty, No albo możemy właściwie popłynąć, tak, i popaść w obojętność, albo w jakiś defetyzm, albo jeszcze dokładać się do tego całego zła i tej hipokryzji, która na świecie się wydarza. No ale jeżeli nie postawimy z kolei na dystans, no to grozi nam ogromna frustracja i gigantyczne, powiedziałbym, przytłoczenie tym wszystkim. Dlatego dobrze jest zapoznawać się od czasu do czasu z takimi dziełami jak Joker albo jak Lot nad kukułczym gniazdem, po to, aby mieć świadomość tych upiornych mechanizmów, które sterują niejednokrotnie z ukrycia, albo pod płaszczykiem dobrych intencji, albo są zakamuflowane jeszcze w jakiś inny sposób, na przykład za etykietą autorytetu czy jakiejś bardzo moralnej organizacji, no bo musimy im patrzeć na ręce i wiedzieć, co się dzieje. Wiedzieć, co się dzieje na zapleczu, wtedy możemy odpowiednio reagować, no i wiemy, na czym stoimy, a za sprawą tego jesteśmy w stanie lepiej zaadaptować się do okoliczności życiowych, no i do sytuacji, w jakiej przyszło nam funkcjonować.